W ostatnim shortsie testowaliśmy napój o smaku dubajskiej czekolady, więc dzisiaj dubajska czekolada, proszę bardzo. Z tym, że ja ją kupiłam w Rewe za jakieś 10 euro. Byłam pewna, że kosztuje 5, bo na stacji widziałam za 8 i myślałam, ale zrobię deala i zapłaciłam 10. Ale wiecie, nie ma tego złego, przetestujemy. Jest taka gruba, porządna czekolada. Dobra, wyjęłam z tej folii i chcę z Wami przełamać. No myślę, że całkiem sporo tego nadzienia. Jest tak, wiecie, nie za dużo tej czekolady, a nadzienie jest całkiem porządnie. Dobra, testujemy jeden kawałek. No faktycznie, jak wąchałam ten napój smaku dubajskiej czekolady, to też tak pachniał. Więc to już mi się źle kojarzy, ale wiem, że dubajska czekolada jest lepsza niż ten napój. To jest dobre. Nie wiem, czy pamiętacie, ostatnio testowałam taką małą wersję, też z Rewe. I szczerze mówiąc, wolałabym chyba kupić tamtą za ułamek tej ceny, bo po prostu tamta była, wiecie, mniejsza, takiej całej czekolady też się nie je raczej. Znaczy wiecie, co kto lubi, nie? Ale myślę, że taką jednym takim kawałkiem się można już zasłodzić. A tamta czekolada była po prostu taka bardziej kompaktowa. A dużo się nie różniła w smaku, więc wydaje mi się, że bardziej bym kupowała tamtą niż tą za 10 euro. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, do następnego shortsa. Pa, pa!